Lublin. Przedziwne miejsce. Zjeżdżali tutaj królowie, panowie korony i Litwy obradowali o najważniejszych dla Rzeczypospolitej sprawach, odbywały się posiedzenia Trybunału Koronnego, zawierano unię. Co z tego pozostało? Blisko półmilionowe miasto jest ostatnią kresową metropolią Rzeczypospolitej. Urzędują w nim hierarchowie dwóch najliczniejszych w Polsce wyznań, katolicyzmu i prawosławia. Mieszkają rodziny spokrewnione z carem Wszechrosji i panującą miłościwie królową Anglii. Funkcjonuje 5 wyższych uczelni. A mimo to zapyziałość, także intelektualna, wyziera niemal z każdego kąta. Jakby duchy swarliwych hreczkosiejów, krzyczących w zaparte liberum, veto, upodobały sobie te mury, sącząc w nie jad nihilizmu. Być może dawni Lublinianie i te budynki mieli na myśli, dając instrukcję swoim posłom na warszawski Sejm roku 1738. Lublin znacznie upada przez zagęszczone kościoły, których ledwie nie więcej liczyć się może niżeli mieszkańców w nim. Skąd wielka krzywda i w podatkach Rzeczypolitej, i ciężkość. Więc unanim i konsensu postanawiamy, aby odtąd żadnych więcej klasztorów nie fundować. Myśl nie przyjęła się. Do dziś w Lublinie rosną kościoły ledwie przez ulicę i nikt nie pamięta, że w XIX stuleciu klasztory dominikanów przy warszawskim trakcie karmelitów trzewiczkowych przemianowano na szpitale. U Trynitarzy i świętego Wojciecha zaczęli mieszkać ludzie. Ten przerobiono na ratusz. Co mogło zdarzyć się tutaj? Opowieść powiada tak.
Panie Ignacy, no dajże jeszcze jedno.
Służę. Proszę.
A, zielone, no, czyli niedostałe.
Zaś tam porządne, szlacheckie. Nie ma co wydziwiać.
Już niedługo tego trucia, panie Ignacy.
O, pan Karol dobry piwowar, choć w połowie I kupił od ojców reformatów klasztor razem z kościołem.
Przecież wszyscy wiedzą.
I nie dość, że kupił, kazał już miedziane dachy zrywać i w to miejsce kłaść blachę cynkowaną.
Na wszystkich budynkach.
I co z tego? Może lubi dachy zmieniać?
On by też polubił, bo za różnicę w cenie kupił nowe maszyny i z klasztoru browar będzie.
I dobre piwo, panie Ignacy.
Bardzo dobre!
Karol Rudolf Fetter nabył nieruchomości ojców reformatów w roku 1844. Rok później uruchomił już destylarnię wódek, w następnym browar produkujący dobre piwo bawarskie. Kunsztem i pracą szybko zdobył uznanie i pieniądze. Zalety i rozsądek ojca odziedziczyli synowie August Karol i Juliusz Rudolf. Lublin zawdzięcza Fetterom więcej niż jakiejkolwiek rodzinie, a mimo to w prasie końca XIX i początku XX wieku próżno szukać bodaj jednej ich fotografii. Trafiają się wspomnienia pośmiertne, nekrologii na całe strony, więc nieźle płatne i to wszystko. A przecież dali miastu szpital dziecięcy, zapewniając mu późniejszą egzystencję. Pracuje do dziś. W 1905 roku ufundowali pierwszą polską szkołę, która po licznych reorganizacjach istnieje do dzisiaj, nosząc imię założycieli. Na budowę biblioteki imienia Henryka Łopacińskiego wyasygnowali 20 tysięcy rubli. Dziś władze miasta nie mają jasnej koncepcji pracy tej placówki. Niewykluczone, że to, czemu nie dały rady wojny i system totalitarny, zostanie roztrwonione w euforii, pożal się Boże, demokracji. Przez dziesiątki lat Fetterowie wspierali finansowo Lubelskie Towarzystwo Dobroczynności, miejscową, a także warszawską gminę ewangelicką. Fundowali stypendia dla niezamożnej młodzieży. Dziś melancholijny anioł na cmentarzu przy ulicy Lipowej czuwa nad spokojnym snem tych niepospolitych ludzi. Firma Karol Fetter w Lublinie przetrwała w rękach rodziny i spadkobierców 103 lata, do upaństwowienia w roku 1946. Wysoka jakość piwa otwierała rynki zbytu w całym Królestwie Polskim i Cesarstwie Rosyjskim.
Pod koniec XIX wieku na około 1200 browarów w Rosji co piąty znajdował się w rękach polskich. Najwięcej piwa warzono w Petersburgu, zaraz potem w Warszawie, Piotrkowie, a raczej w Łodzi i Wilnie. Polscy piwowarzy musieli posiadać nieliche umiejętności, skoro ich produkty konkurowały z piwami pilzneńskimi, ryskimi, a nawet monachijskimi. Druga połowa XIX stulecia eksploduje rozwojem badań naukowych. Powstają stacje doświadczalne, mnożą się odkrycia, urządzenia chłodnicze, pasteryzacja, do browarów wprzężono maszynę parową. To wszystko wymaga kapitału. Powstają duże zakłady. Niewielkie manufaktury przydworskie nie mają szans. Ledwie w 40 lat z 1100 browarów na ziemiach polskich zostaje 400. Po nielicznych zachowało się kilka butelek, etykiet.
Najstarsze rzeczy dopiero w ostatnich latach zostały odkryte, tak jak etykiety Strawnik. Przy okazji w pijalni w czasie rozmowy nieznajomy zaczepił mnie, słyszał rozmowę o etykietach i mówi, że ma etykietę Strawnik. Udało mi się z nim nawiązać kontakt. Po 3 dniach przynosi taką etykietę Strawnik, pokazuje. Uruchomiłem na tyle tą jego też pasję poszukiwacza, że w starym kufrze odkrył jeszcze trochę tych etykiet, bo były tylko zachowane butelki i to 3 w kraju. A teraz mamy i etykiety z tego browaru. W sumie tych etykiet jest kilkanaście z browaru Trawniki. Feterowskie etykiety natomiast nie zachowały się aż tak dobrze. Jest jeden kolega w Warszawie, Paweł Piotrowski, który ma 14 etykiet z browaru Fetera. U mnie jest zachowana jeden rodzynek przedwojenny Fetera. Reszty to są już etykiety powojenne z lat 40., 50., najcenniejsze. I niestety za duże zniszczenia były w kraju w czasie wojny. Masę browarów, budynków zostało zniszczonych i niestety te etykiety uległy i zapomnieniu, i zniszczeniu.
Ciężko jest <laughs> gdzieś odszukać nieużywany budynek, gdzie by się jeszcze coś takiego zachowało. W Lublinie na tej ulicy Przechodniej przed kilku laty odkryliśmy etykiety Haberbusza, browar Machlejda z Warszawy. Etykiety nie były znane, sporo szkła, butelek. Były nawet kapsle z browaru Fetera zachowane, ale to są takie rzeczy już unikalne na dzisiejszy czas.
Nowinki techniczne królują w dużych spółkach browarniczych, pracując na jakość piwa. W mniejszych po staremu temperaturę brzeczki mierzy się łokciem, zawartość cukru metodą skórzanych portek, choć termometr, cukromierz mają rodowód XVIII-wieczny. Po domach i dworach długo jeszcze warzy się popularne szlacheckie z jałowca, owsa, cukru, imbiru, nawet z dodatkami perzu. W Prusach do produkcji taniego piwa dla żołnierzy i pospólstwa używa się kartofli. Niemniej zaczynają one pełnić swoją podstawową funkcję. Zaspokajają głód. Era ciemnego, gęstego, niezwykle pożywnego, zwłaszcza w długich okresach postu piwa, chleba, definitywnie odchodzi. Pojawia się piwo napój, jasne, lekkie, orzeźwiające. W początkach XX stulecia firma Feter składa się z browaru, fabryczki wód, rektyfikacji i słodowni. Tutejszy słód uważano za jeden z lepszych w Polsce. Eksportują go obie Ameryki. Po gruntownej reorganizacji w roku 1935 firma utrzymuje swoich przedstawicieli we wszystkich województwach Rzeczypospolitej. Podczas jednego z niedawnych remontów odkryto zamurowaną pamiątkę z tamtego czasu. Morsy, czyli zaprawy do wódek o konsystencji galarety. Smakowały wyśmienicie i ścinały z nóg. Nie jest to ostatnia z niezwykłych historii, jaką kryją klasztorne mury lubelskiego browaru. W korytarzu prowadzącym do dawnego refektarza, dzisiaj leżakowni o pojemności ponad 10 tysięcy hektolitrów, odkryto podczas prac remontowych zamurowane w ścianie dwa szkielety. Tutaj miało istnieć zamurowane podziemne przejście do lubelskiego zamku. Jeszcze teraz pracownicy zakładający nowe instalacje odkrywają za zmurszałymi ścianami pomieszczenia pełne wychudłych szczurów. Zamurowuje się je czym prędzej.
Cień klasztoru zagląda niemal w każdy kąt browaru Feterów. I nie bez racji. Pierwsze browary w Polsce pojawiły się właśnie w klasztorach, zaszczepiających wszelkie nowinki. Feter pośrednio, samotnie,